Natalia Magiera.
Jestem Karolina Niżnik.
Dziewczyny, dzisiaj macie okazję do tego, aby prowadzić różne gry i zabawy. Trochę tutaj pogoda nam cały czas no, płata takiego figla, ale fajnie, bo trochę osób się pojawiło.
Tak, właśnie mega fajnie, bo myślałyśmy, że mało dzieci się pojawi, a jest jakaś tam grupka i fajnie, sprawnie to idzie. Wydaje mi się, że dzieci też są zadowolone, więc to w sumie najważniejsze.
Właśnie jakie te gry, zabawy już się odbyły?
Przede wszystkim był tor przeszkód, była też ciociu babka i myślimy nad następnymi po prostu torami przeszkód, no ale na razie pogoda jest dość, no.
Właśnie zrobiłyśmy małą przerwę, ale jak się pogoda trochę uspokoi, będziemy robić taką zabawę znaną bardziej przez starsze osoby. Chodzi lisek koło drogi. Też bardzo fajna, właśnie z mojego dzieciństwa, więc wydaje mi się, że spodoba się dzieciom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, Malwina.
Malwina i Emilka, dlaczego tutaj przyszłaś dzisiaj?
Emilka.
Żeby wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Pogoda was nie odstraszyła?
Nie, zdecydowanie nie. Nawet w taką pogodę trzeba taką akcję wspierać.
Długo pani jeżdżą na łyżwach?
W ogóle? W ogóle? Córa jest drugi raz?
No właśnie, jak ci się tutaj jeździ? Jak mama pomaga, widzę cały czas.
Fajnie.